Siemanko, witajcie moi drodzy, z tej strony jatygrzyb, witam was dzisiaj w odcinku z 1 na 1 z widzem. Mamy go z Discorda, także jeśli chcecie wystąpić, może mieć okazję na wystąpienie w odcinku właśnie, to wbijajcie na Discorda, link macie w opisie i wbijajcie też na Instagrama. A dzisiaj jest taka akcja, że daję tutaj widzowi, ale on o tym nie wie, za jednego killa jedną złotówkę, czyli jak na przykład wygra ten mecz, no to dostanie skina za 8 albo 16 zł, także zobaczymy. I co? Widzimy się już na arence. Dobra, jesteśmy, moi drodzy, na arence. Znaczy na arence jest ze mną Cichtaku.
Góry.
Dobry wieczór. I ten. No i pykałem sobie właśnie na Aim Redline. I tam wiem, że idzie.
Dla ciebie.
Ale <laughs> no nie, do ile gramy do 16? No to trochę lipa. Muszę to wygrać. Dobra.
Ała.
Ale kurwa.
Ajajaj.
Tu nie ma WP, nie? Na tej mapie. Złą wybrałem.
Nie, nie.
Bo ogólnie tu kiedyś była na tym kontenerze.
Właśnie nie wątpię trochę.
Nie no, serio.
Okej.
Nie, do dupy jednak jest. Nie no, dobra, o.
Okej.
<laughs> I ty też, przy okazji. <laughs>
Zobaczymy, zobaczymy.
Aj, aj.
Wychyl. A, no rozumiem, rozumiem.
Masz. Wychylałem cały czas, to ciebie nie było. A, jebany. Na pamięć.
Farcik, farcik.
No na szczęście tak, ale wiesz.
To jest... Nie bierz.
Patrzcie, tu kolega ma Golda 3 niby i Suprema. No, widać właśnie. Jak to wygląda.
Nie.
Nie?
Nie. <laughs> To było nie fair.
No to spoko, ale teraz mam...
Byłem za ścianą już.
W każdym bądź razie... Ale nie zabiłem cię.
To poszło.
Jest dobrze. Ty, dobra, myślałem, że będzie gorzej, ale tu idzie mi dobrze. Całkiem dobrze. Oj, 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 oj. Czy są już jakieś WH?
A.
No teraz to mnie umysłem normalnie zagiąłeś tym zagraniem. Dobra, to jest mapa ogólnie Tero, więc wiesz. Nie.
Faktycznie. Ojej.
Os.
A WK ci coś nie pomaga.
Tylko deathmatcha jednego grałem przed tym, więc.
Naprawdę, ja dopiero wbiłem. Na szczęście tam cię się znalazłem tutaj na Steamie, bo na Discordzie mi nikt nie odpisał. <laughs> Sadgę dla mnie. Dobra, pato. Co się dzieje? O!
Aha. Rozumiem.
No.
Goldzik jeden, rozumiem, rozumiem.
Player easy. Faktycznie.
Ajajaj.
No, zraszył mnie tu jeszcze. Ja nie widziałem twojego łebka tak prawie. Jakoś mi się zlewasz z powierzchnią.
To nie fart, fart, fart.
Dobra. Ale wygrałem, ale nie ma tego złego na dobre, bo wygrałeś skina za 7 zł, rozumiesz?
A?
No to tak jest.
A, spoko.
Odcinek normalnie niesamowity, że jak mnie zabijesz, to dostajesz za kila złotóweczkę.
Uuu.
No i sobie wygrałeś 7 zł skina.
Na jednej mapie byłoby odwrotnie.
No ciekawe.
A.
No, także zaraz ci coś dam, nie wiem, co mam w ekwipunku za 7 zł, mam nadzieję, że nic, więc ci nic nie dam. <laughs> Ale moi drodzy, jak jeśli wy chcecie mieć taką okazję, jak dostał tutaj Cichy Taku, szansę normalnie niesamowitą, to wbijajcie na Discorda, <laughs> na Instagrama <laughs> i wbijajcie też na grupę na Steam, bo tam na drugim kanale coś się będzie działo związanego z grupą.
Aha. Nikt nie pisze.
Także wbijajcie tam i my się widzimy w kolejnym odcinku. Do zobaczenia, do usłyszenia, narka.
Dobra.